Dobry wieczór. Niektórzy narzekają, że tylko ja mogę walić, a jakby jakiś gość miał kubek, to by też walnął czasem. Proszę bardzo. Jest kubek dla gości i każdy gość teraz będzie sobie mógł walić do woli Cejrowskiemu tłuc na głowie kołki. Dobry wieczór. Dostałem parę przesyłek od Zająca, prezenty różne, na przykład dostałem do odśnieżania szufelkę. Zanosiło się w ogóle na to, że zima będzie do 2000 roku. Ja wiem, czemu zima była taka długa w tym roku. Otóż przecież Aleksander Kwaśniewski w kampanii wyborczej obiecał na wiosnę mieszkania, prawda? No to próbowali jak mogli, żeby zima trwała wiecznie. A, piękny projekt plakatu. Dobrze układa się współpraca PSL-u z SLD, prawda? No i ktoś zaproponował, że po co oni mają pisać, że koalicja PSL-SLD, niech zrobią kongres zjednoczeniowy. I w wyniku kongresu zjednoczeniowego utworzą partię o nazwie PSLD. Przepiękna partia, prawda? Jeszcze można by coś dołożyć, było SDKPiL, można by zrobić PSLD i UW. Fajne. No proszę więcej takich przesyłek. Przeglądałem gazety ostatnio, no świętowali 100 dni prezydenta, szampany się lały. A niedługo potem co? Brak paliwa! Nagłówki w ogóle jak sprzed 10 lat. Czekam, kiedy kartki będą. Wielokilometrowe kolejki do rafinerii. Co dalej? Podwyżka papierosów. No to też przypominają się stare czasy. No, ale było uzasadnienie, kiedyś nie uzasadniali. Uzasadnili, czemu podwyższyli ceny papierosów. Nie chodzi o dziurę w budżecie. Nie chodzi też o to, że zabraknie forsy, bo sobie wszyscy odpisali. Nie, nie, nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby wyrównać ceny papierosów w Polsce z cenami w krajach Wspólnoty Europejskiej, bo przecież tam dążymy. Szkoda tylko, że pensje nie dążą w tamtą stronę. Papierosy u nas może i były tańsze, ale i pensje były niższe. Tego nikt nie zauważył? A propos pieniędzy. Oglądam dziennik telewizyjny. W dzienniku wystąpiła pani z Urzędu Skarbowego, jednego z większych tutaj w Warszawie urzędów, i mówi tak. W moim urzędzie to tylko 5 osób będzie musiało dopłacić teraz. Natomiast w większości osób to my będziemy musieli zwrócić nadpłacone zaliczki podatkowe. Czyli jeszcze nie dość, że ciągną tyle kasy, to będę teraz płacił za to, że urzędniczki przez wiele miesięcy będą rachować i odsyłać pieniądze, które niepotrzebnie wzięli. A poza tym to, że naliczono zbyt wysokie u zarania już zaliczki podatkowe, no muszą być zbyt wysokie, skoro każdemu zwracają, nie? To zbyt wysokie. No więc wychodzi na to, że to był tani, bo w ogóle nieoprocentowany kredyt, który sobie rząd zaciągnął u nas, a teraz jak będzie miał, to zwróci.
Zostańmy przy pieniądzach. Zdobyłem tajny raport w sprawie podatków. Podatki dochodowe w krajach zachodnich, a podatki w Polsce. Proszę, Kancelaria Sejmu, Biuro Studiów i Ekspertyz. No, należy ufać takim ekspertyzom, prawda? Co mówi ekspertyza? Francja ma 12 progów podatkowych. No, zmiłowania tylko należy życzyć im. Niemcy 11 progów podatkowych. No to u nas jest raj w ogóle. W Wielkiej Brytanii 3 progi, a w Stanach Zjednoczonych też 3, ale podatki niższe niż w Wielkiej Brytanii. No i teraz sięgnijmy do zupełnie innego źródła. Bezrobocie w tych samych krajach. We Francji 12 progów podatkowych i 12% bezrobocia. U Niemców prawie 9% bezrobocia, 11 progów podatkowych. Spada w Wielkiej Brytanii, a u tych rośnie. W Wielkiej Brytanii stoi, a w Stanach Zjednoczonych spada bezrobocie i jest najniższe. Tam, gdzie jest mało progów podatkowych i najniższe podatki, tam spada bezrobocie. Może panowie, to jest sposób na bezrobocie. Nie drenować nasze kieszonki, tylko zostawić w tych kieszeniach pieniądze, to ja będę miał za co zatrudnić paru pracowników więcej. Dziś wystąpi mój imiennik, ksiądz Wojciech Osiak, najzwyklejszy wikary. Ja bym chciał, żeby najzwyklejszy wikary mi opowiedział najzwyklejszym językiem, tak jak przy kolacji. Kiedyś jedliśmy kolację w większym gronie i zapytałem o odpusty. To jest, proszę księdza, moje stałe pytanie, bo nie dostałem dobrej odpowiedzi. Dopiero ksiądz zaczął to tak objaśniać, że zwykła owieczka pojęła. O co chodzi w odpuście? Co się odpuszcza?
W odpuście chodzi o darowanie kary doczesnej, ponieważ Pan Bóg zbawia, ale jest również sędzią sprawiedliwym, który za zło karze.
A kara doczesna to co to takiego?
I kara doczesna to są skutki naszych grzechów. Każdy grzech, zło powoduje dysharmonię w naszym wnętrzu. Stajemy się nieczyści. Są konsekwencje zła, konsekwencje moralne, które trzeba odpokutować tutaj na ziemi bądź w życiu przyszłym. Najczęściej to sobie katolicy myślą tak, że idą do spowiedzi, ksiądz odpuka jak Cejrowski kubkiem i jest wszystko załatwione, mogą dalej grzeszyć.
No,
Zapominają, że są konsekwencje grzechu, zła moralnego, które trzeba odpokutować, zadośćuczynić Panu Bogu.
ale grzech odpuszczony, to co jeszcze, jakieś konsekwencje? No odpuszczony był.
Tak, bo kara wieczna jest darowana. Człowiek ma prawo do zbawienia na mocy zasług Chrystusa.
A zaraz, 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 żebym ja dobrze zrozumiał.
Natomiast
Znaczy grzechy to się liczą w tym sądzie ostatecznym potem i czy do nieba pójdzie, czy do piekła, to od liczby grzechów zależy.
Dobrze pojąłem?
Zależy od pokuty człowieka, od nawrócenia. I człowiek się nawraca, idzie do spowiedzi i zostaje mu odpuszczona w sakramencie pokuty kara wieczna. Ma prawo do zbawienia, ale to nie wszystko.
A. Jeszcze została kara doczesna.
Została kara doczesna, czyli to rozbicie wewnętrzne człowieka musi się dokonać proces scalenia osobowości, oczyszczenia, przyodziania w nowego człowieka i odpust ze względu na skarbiec duchowy.
To zaraz do skarbca przejdziemy.
Tak.
Jeszcze zdefiniujmy dokładnie te kary doczesne. Na czym polega kara doczesna? To na przykład, że ktoś złamie nogę i go boli bardzo, to może być kara doczesna?
Między innymi, albo że będzie chorował, albo że będzie...
Nieszczęśliwy, pryszczy dostanie, różne mogą być rzeczy.
Różne mogą być kataklizmy, jakie człowiek przeżyje na tym świecie i to jest jakiś ogromny ból, ale Pan Bóg przez tę karę jest blisko człowieka i to jest fenomenalne, że Bóg karząc, będąc sędzią sprawiedliwy, okazuje miłosierdzie, jest blisko nas i w tej karze On się nam objawia. Zapala się czerwone światło, słuchaj, przestań grzeszyć. Albo bój się grzechu, bo on ma swoje skutki. Nie tylko, że cię policja wsadzi do więzienia, ale że ty będziesz w inny sposób też, chociaż jesteś nieuchwytnym bandytą, pokutował.
Więc jak po spowiedzi, kiedy to odpuszczono grzechy i one się tam u góry nie będą liczyły, te odpuszczone grzechy, to jeszcze zostają do odpuszczenia kary doczesne i to się załatwia w odpuście.
Tak jest. I to tak, na mocy zasług Chrystusa i wszystkich świętych.
No właśnie, to teraz przejdźmy do tego, z jakiej racji Kościół właściwie odpuszcza mi te kary doczesne. Idę na cmentarz, warunki odpustu są określone, na przykład, że z okazji odpustu w moim kościele można odpust uzyskać. Odpust zupełny może być, czyli wszystkie.
Kiedy pielgrzymkę się odbędzie do grobów apostolskich.
O, trzeba być wyspowiadanym poważnie i komunię przyjąć i odmówić jakiś tam zestaw modlitw.
Modlitwy.
No ale we współczesnym świecie to troszkę wątpliwości wzbudza, że Kościół jakoś tak nie wiadomo skąd odpuszcza te kary doczesne.
Bo Kościół otrzymał władzę nad grzechami. Pan Jezus powiedział Piotrowi i apostołom: weźmijcie Ducha Świętego, komu odpuścicie grzechy, są odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Cokolwiek zwiążesz na ziemi, będzie związane w niebie, a co rozwiążesz na ziemi, będzie rozwiązane w niebie. Kościół chce człowiekowi służyć i ułatwiać mu zbawienie, przybliżać mu to zbawienie. I to jest to tam na mocy misji Kościoła.
Ale tam się mówi o odpuszczaniu grzechów, a tu odpuszczamy kary doczesne.
Tak, to jest Tajemnica świętych obcowania. Jesteśmy jedną rodziną chrześcijańską, a ta rodzina już ma blisko 2000 lat. I w tej rodzinie jest bogactwo wiary, miłości, świadectwo męczenników, dziewic. I to jest ten duchowy skarbiec Kościoła. I ja, jako uczestnik tej rodziny Bożej, tkwię w tych zasługach świętych, w tym doświadczeniu wieków. To tak jakby Wojtek był wielkim arystokratą, nie tylko konwojem, ale arystokratą i miał wspaniałą rodzinę arystokratyczną sięgającą kilku wieków i on dziedziczy bogactwo kultury, majątku i również chrześcijanin w ten sposób
Nic sam nie zarobił, ale może wydać to, co zarobili inni.
może wydać, a może się też oprzeć na przodkach. I my odwołujemy się do tych doświadczeń świętych, do ich wiary, do tego skarbca duchowego, jaki oni włożyli do Kościoła.
To z tymi przodkami to ksiądz dobrze wyłożył, bo teraz to trochę mniej abstrakcyjne jest. Ksiądz niech teraz sprawdza. W konfesjonale odpuszcza się grzechy i to są rachunki przyszłe. I potem jak człowiek ma mało grzechów albo dużo odpuszczonych i się pięknie wyczyścił w konfesjonale, to ma szansę iść do nieba. Natomiast w odpuście, po spowiedzi, odpuszcza się kary doczesne. Jak człowiek nagrzeszył, z grzechów się wyspowiadał, ma szansę iść do nieba, to jeszcze czekały na niego różne nieszczęścia na ziemi. Ale w odpuście zostały odpuszczone.
To taką mamy nadzieję, ponieważ myśli ludzkie nie są myślami Bożymi. I to jest często taka tajemnica Pana Boga, do której nie mamy pełnego dostępu. Kościół daje nadzieję chrześcijaninowi. Natomiast stajemy w prawdzie przed Bogiem i nie możemy do końca dotrzeć do tej Bożej wielkości. I nie mogę powiedzieć, co Pan Bóg zrobi ze mną. Choć Pismo Święte mówi, moje sumienie może mnie nie oskarżać, ale Bóg wie jeszcze więcej. Więc nie wiadomo w końcu w świetle Bożym, jaka jest prawda o mnie.
Aha. Dlatego nie należy tracić wiary, jak człowiek wyspowiadał się porządnie we własnym mniemaniu i odpust dostał całkowity, a mimo to złamie nogę pojutrze. To wiary nie należy tracić.
Nie, to cieszyć się, że Bóg jest przy mnie w tej karze, ostrzegając mnie, żebym więcej grzechów nie popełniał.
Jeszcze coś żeś zrobił.
Mogę jeszcze powiedzieć z własnego doświadczenia, że kiedy zgrzeszę, no jestem człowiekiem słabym, zawsze Pan Bóg mnie dotyka i dziękuję Mu za to, że przestrzega mnie tą karą przed tym, żebym więcej nie grzeszył.
No to co mi pozostaje powiedzieć na koniec takiej rozmowy? Bóg zapłać, księże wikary.
Bóg zapłać. Szczęść Boże naczelnemu konwojowi.
I ku chwale Ojczyzny Niebieskiej.
Amen.
Zapraszamy Państwa do wysłuchania apelu Wojciecha Cejrowskiego. Język polski stał się śmietniskiem. Polskie słowa są wypierane przez niepotrzebny import. Mówi się dziś firma konsultingowa zamiast firma konsultacyjna, a sandwicze wypierają kanapki. Dlatego zwracam się dziś do wszystkich użytkowników języka, szczególnie do tych, dla których jest on głównym narzędziem pracy. Dziennikarze, pisarze, politycy. Zacznijmy przywracanie słów polskich w miejsce obcych. Solidarnie ponad podziałami. Wspólna Polska to wspólny język. Zacznijmy od dziś używać słowa sługa w miejsce łacińskiego minister. Wiele będzie z tego pożytku. Minister brzmi niezrozumiale, więc ministrowie zachowują się jak paniska. A kiedy usłyszą, na przykład na konferencji prasowej, że wołamy na nich sługo, zaczną nam służyć i spokornieją. Nie chodzi o żadne przekąsy. Mówmy z pełnym szacunkiem. Sługa do spraw finansowych Grzegorz Kołodko. Sługa do spraw edukacji Jerzy Wiatr. Służąca Danuta Waniek. Służąca Barbara Labuda. Będzie i poprawnie po polsku, i zrozumiale. Sługa uniżony Wojciech Cejrowski.